Now turn up.
Siemanko Januszki, tutaj Skols. Jak widzicie, Call of Duty Black Ops cztery, mapka Hacienda, wersja nocna. Polatamy tutaj z Saugiem. Meczyk, dołączyłem do meczyku, po prostu był praktycznie remis, chyba siedemnaście siedemnaście. No ale mieliśmy bardzo ogarnięty team, więc w miarę szybko, w miarę sprawnie poszedł meczyk. No i więcej będzie biegania niż, niż zabijania, no ale takie meczyki też się zdarzają. Tutaj jest godzina dziewiętnasta, więc za momencik będziemy mieć już pierwszy filmik, pierwszy trailer z nowego Calla Modern Warfare. Jutro na streamie będziemy go tam poruszać na pewno ten temat. Postaram się nagrać jakiś filmik jeszcze odnośnie moich odczuć po tym, po tym występie, po, po tym całym filmie i zobaczymy, jak to wszystko będzie niebawem wyglądać. A tutaj w filmiku chciałem się skupić w głównej mierze na tym, co się wydarzyło po prostu na ostatnim streamie, czyli jedna wielka patola, e, tak zwane pato-trolle jakieś weszły. Nie wiem skąd, nie wiem w ogóle kto wpadł na taki genialny pomysł. Po prostu mówiono mi, że to są jacyś widzowie od Rupy, Rupa Pro. Później zapraszali mnie do niego na kanał, że później, że Rupa przeprasza. E, Rupa ogólnie nie miał wtedy live'a, więc nie wiem, co to w ogóle miało mieć na, na celu. E, poszły dislike'i, tak, że miałem chyba ponad, z tego co sprawdzałem, miałem siedemnaście łapek w górę i dwadzieścia łapek w dół. Podobno chcieli ograniczyć mi moje zasięgi filmików, tak więc no powiem wam szczerze, że nie udało wam się, patusy, ponieważ <laughs> mam trzysta subskrypcji. Nie wiem, czy to w ogóle wzięliście pod uwagę, że moje filmiki nie trafiają do połowy Polaków. Moje filmiki nie mają wyświetleń pięćdziesięciu tysięcy albo pięciuset tysięcy, żebyście mogli jakieś zasięgi mi w ogóle obciąć. Zacznijmy od tego. A po tym wszystkim, po całej akcji, po całym tym streamie, nagle filmik miał dziesięć łapek w górę, a tylko trzy łapki w dół, więc nie wiem, co to w ogóle miało miejsce. Były po prostu jakieś tam później pociski w moją stronę, ku mojej właśnie konkretnej osobie, jakieś wyzwiska. Ogólnie dla mnie, tak jak to mówi przysłowie, jesteście pizdeczkami, tak? Bo jesteście pizda w świecie, a jesteście kozakami w necie, tak? Większość z was daje sobie rękę obciąć, że ważycie po siedemdziesiąt kilo i żaden z was nie mógłby mi nawet tego w oczy powiedzieć, bo by się bał. Prawda jest taka, nawet jakbyście ważyli sto dwadzieścia kilo, a macie siedemnaście lat, bo tyle macie, tyle wam daję, macie siedemnaście lat, to myślicie, że świat zwojujecie. Tutaj nie chcę komuś cisnąć, że ktoś ma akurat siedemnaście lat albo nawet mniej i mnie ogląda, ale po prostu takie zachowanie, który, człowiek, który właśnie jest w takim okresie dojrzewania, który myśli, że świat zwojuje, że jest kozakiem, nie wiadomo co, wy jeszcze nic o świecie nie wiecie, tak? Nic o życiu nie wiecie, a tutaj będziecie się pokazywać ze strony internetu. Możecie sobie dalej pisać, możecie dalej sobie wchodzić na filmiki, dalej, dalej starać się robić bydło, bo wy piszecie swoje wypociny, A ja po prostu robię dwa kliknięcia, robię klik, klik i was po prostu nie ma, tak? Wy możecie sobie popatrzeć, to, to ja mogę wam się w oczy śmiać, a wy nie możecie nic zrobić, tak? Możecie sobie tylko pisać swoje durne komentarze, a po tych durnych komentarzach i tak je usunę. I większość czatu po prostu śmiała się z tego, ja się z tego śmiałem, bo nie wiem, co, co miało na, na celu, żebyście takie coś robili, tak? Nie podoba się kanał, nie podoba się jakieś moje przesłanie, mój content, który tutaj pokazuję wam, to nie oglądajcie, nie wchodźcie, nie oglądajcie. Samo to, że weszliście, to już robiliście mi oglądalność, bo nawet nie wiem, czy wiecie, bo no było was na streamie chyba osiemnastu czy dziewiętnastu, tak? Więc naprawdę plusiki, plusiki dla was za to, dziękuję wam bardzo, że, że żeście wbili, że coś się działo w ogóle. Ale tak jak mówię, mówiłem o tym wcześniej, że wpadnijcie sobie na P G A. To jeden powiedział kozak, że nie zesraj się z tym P G A. No wpadnij na P G A, przyjdź na, przyjedź na P G A, stań, powiedz ja jestem ten i ten, mówiłem tak i tak. Stań i powiedz, no czemu? Nie powiesz tego w oczy, tylko będziesz tutaj się mazał pod filmikiem. Możecie sobie teraz pisać też komentarze pod filmikiem, bardzo negatywne, nawet z przekleństwami, co wy sobie tam chcecie. A prawda jest taka, że też kliknę dwa kliknięcia i usunę te komentarze, bo nie chcę pisać waszych wypocin, nie będę nawet czytał waszych wypocin, zacznijmy od tego. Po prostu usunę wszystko, żebyście wy się naprodukowali, a ja sobie dwoma kliknięciami to po prostu usunę. Bo nie obchodzi mnie jakieś wasze zdanie. I nie wiem teraz w ogóle na temat tej akcji w ogóle, co ta akcja miała znaczyć. E, czy naprawdę to nie był jakiś trolling taki typowy, że chcieliście, nie wiem, mnie, nie wiem, nasłać na tego rupę? Ja do gościa kompletnie nie znam, nawet nie wiedziałem, że taki kanał istnieje. Z tego co widziałem, to gościu grał tam jakiś Battlefielda i gościu grał w Fortnite'a, więc nie wiem skąd w ogóle pomysł, że gościu wszedł na, na kanał Call of Duty w ogóle, gdzie jest dziewięćdziesiąt dziewięć przecinek dziewięć procent filmików skala i po prostu nagle dislike'i od rupy, nie wiem. No, przyczyniliście się tylko do tego, że była większa oglądalność, że coś się działo. No mówię, jak macie coś do powiedzenia mi bardzo ciekawego, wpadajcie, nawet możecie do mojej miejscowości przyjechać, bo ja tam się nie boję, żebym ktoś mi coś powiedział w oczy. Proszę bardzo, chcecie powiedzieć w oczy, powiedzcie. I to by z mojej strony było na tyle. Po prostu filmik taki, może nie z dupy, ale no musiałem to troszeczkę wrócić siebie, bo jak widzę takie coś, to mnie po prostu krew zalewa, to co się dzieje właśnie na internecie, ten cały hejt, to wszystko, co, co ludzie piszą między sobą, tak, to, to jest, to jest tragedia. Zamiast ktoś komuś coś powiedzieć w oczy, ktoś komuś coś napisać, nawet, nawet jakąś, jakąś krytykę. Można napisać krytykę, przecież na tym polega to, że każdy może wyrazić swoje zdanie. Można napisać krytykę, ale napiszcie to w jakiś normalny sposób, w jakiś cywilizowany sposób, a nie róbcie taką trzodę, z której i tak w sumie nic nie wynika. Tak więc z mojej strony to tyle. Filmik się skończył, Januszki, jeżeli się podoba, łapeczki w górę, jeżeli nie, łapeczki w dół, obetnijcie mi teraz zasięgi, tak więc niech się dzieje. A my się widzimy jutro na live'ie, tak więc na live'a też serdecznie wszystkich zapraszam. Widzimy się jutro na live'ie około godziny dwudziestej. No i będziemy tutaj się odnosić do tego filmiku, który dzisiaj niebawem zobaczymy. Tak więc trzymajcie się, Januszki, do zobaczenia. Na razie. Bitch!